Twoje życie finansowe nie jest zepsute. Ono po prostu działa dokładnie tak, jak zaprogramował je twój własny strach przed wysiłkiem. I to dopiero jest komedia. jeden. Sygnał pierwszy. Wybierasz komfort zamiast gotówki w każdej możliwej sytuacji. Wyobraź sobie, że życie daje ci dwa przyciski. Miękki kocyk oraz pieniądze. Ty oczywiście naciskasz ten pierwszy z taką determinacją, jakby miał uratować świat. Zamiast uczyć się nowych umiejętności, wybierasz seriale. Zamiast negocjować podwyżkę, wybierasz cichą frustrację. Zamiast odłożyć choćby kilka złotych miesięcznie, wybierasz Ubera, bo nie chce ci się iść pieszo te siedem minut. Ten sygnał to klasyczny błąd ludzi, którzy marzą o bogactwie, ale żyją tak, jakby luksusem było nie ruszać się z kanapy. Komfort daje krótkoterminowe ciepełko, ale jednocześnie wysysa z twojego konta każdą szansę na długoterminowy wzrost. Najlepsze w tym wszystkim? Ty naprawdę wierzysz, że kiedyś będzie lepszy moment, chociaż życie wyraźnie pokazuje, że ten moment nigdy nie nadejdzie. Prawdziwy punchline? Bogaci nie są wygodni. Bogaci są konsekwentni. A ty konsekwentnie wybierasz poduszkę. dwa. Sygnał drugi. Zawsze wydajesz pieniądze, zanim je zarobisz. To finansowy odpowiednik zamawiania deseru, zanim kelner poda ci menu. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, mają tę cudowną supermoc. Potrafią wydać przyszłą wypłatę jeszcze przed jej otrzymaniem. Karta kredytowa? To przecież nie dług, to styl życia. Zakupy na raty? Przecież to tylko kilkanaście minut radości, a potem jakoś się to spłaci. Każde dodatkowe wynagrodzenie znika szybciej niż twoja motywacja pierwszego stycznia. Ten sygnał ujawnia najgorszy nawyk. Przekonanie, że przyszły ty będzie bogatszy, mądrzejszy i bardziej odpowiedzialny niż obecny ty. Spoiler, nie będzie. Jeśli dzisiejszy ty nie potrafi powstrzymać się przed kupnem kolejnej pary butów, to przyszły ty raczej też nie stanie się nagle inwestycyjnym geniuszem. Wydawanie pieniędzy, których jeszcze nie posiadasz, to jasna deklaracja. Nie planuję bogactwa, planuję przetrwanie do połowy miesiąca. A najzabawniejsze? Nawet kiedy życie wystawia rachunki, jesteś zaskoczony. Jakby to była premiera filmu, a nie konsekwencja twojej własnej matematyki. trzy. Sygnał trzeci. Myślisz, że oszczędzanie to coś, co kiedyś zaczniesz robić? Oszczędzanie w twojej głowie działa jak ta siłownia, na którą zapisujesz się co styczeń, ale magicznie nigdy się tam nie pojawiasz. Mówisz, zacznę odkładać, jak tylko sytuacja się uspokoi. A potem czekasz na moment, który jest równie realny jak jednorożec siedzący w twojej kuchni. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, żyją w permanentnej wersji jutra, które nie istnieje.
Twoje wydatki rosną zawsze dokładnie tak, jak twój dochód, więc każdy dodatkowy zarobek rozpływa się szybciej niż lody w upale. W głowie masz piękny plan finansowy, ale w praktyce odkładanie choćby kilku złotych miesięcznie wydaje się tak trudne jak wejście na Mount Everest w klapkach. Co gorsza, usprawiedliwiasz wszystko tekstami typu przecież życie jest jedno, trzeba korzystać. Jasne, tylko dziwnym trafem korzystanie zawsze kończy się pustym portfelem i dramatycznym przeglądaniem konta przed wypłatą. Najbardziej ironiczne jest to, że oszczędzanie to nie luksus, to nawyk. Bogaci nie zaczynali od fortuny, zaczynali od drobnych kwot odkładanych konsekwentnie. Ty zaczynasz od wielkich planów i kończysz na promocjach w dyskoncie. A dopóki oszczędzanie jest kiedyś, to bogactwo jest nigdy. cztery. Sygnał czwarty. Wierzysz, że ktoś kiedyś cię uratuje finansowo. To jeden z najniebezpieczniejszych sygnałów. Głębokie przekonanie, że w krytycznym momencie pojawi się magiczny wybawiciel. Może rząd, może rodzina, może niespodziewany spadek po cioci, której nie widziałeś od dwudziestu lat. Problem polega na tym, że ta strategia finansowa jest mniej realna niż wygranie miliona złotych w totolotku za pierwszym kuponem w życiu. Zamiast budować poduszkę finansową, liczysz na cud. Zamiast ustalać cele i planować, mówisz, jakoś to będzie. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, traktują pieniądze jak pogodę. Może jutro będzie lepiej. Nie będzie. Nawet jeśli raz czy dwa otrzymałeś pomoc, twoje życie finansowe nie przemieniło się nagle w idyllę. Bo to nie pieniądze były problemem, tylko twoje decyzje. Największa ironia? Bogaci ludzie liczą wyłącznie na siebie. Ty liczysz na przyszłość tak nieprzewidywalną, jak spacer po polu minowym. A wiara w cud nie jest planem, tylko eleganckim sposobem na prokrastynację. Jeśli twoja strategia to czekanie na ratunek, to właśnie znalazłeś powód, dla którego bogactwo zawsze będzie w drodze. pięć. Sygnał piąty. Traktujesz edukację finansową jak nudę, której można uniknąć. Tu dopiero zaczyna się prawdziwa komedia. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, potrafią spędzić całe popołudnie analizując, który telefon ma lepszy aparat, ale nie poświęcą nawet kwadransa na zrozumienie, czym różni się procent prosty od składanego. Wiedza finansowa kojarzy ci się z tabelkami, matematyką i rzeczami dla poważnych ludzi, podczas gdy ty wolisz żyć spontanicznie, czyli inaczej mówiąc, chaotycznie. Prawdziwy absurd? Świat finansów nagradza nie geniuszy, tylko ludzi konsekwentnych, którzy pojęli kilka prostych zasad. Ale ty traktujesz pieniądze jak zagadkę, której nie trzeba rozwiązywać, bo zawsze można zapytać znajomego lub obejrzeć losowy filmik w internecie. I tak oto twoja ignorancja staje się twoim największym wydatkiem. Bogaci uczą się, jak działa system. Ty liczysz, że system sam się tobą zaopiekuje. Niestety system ma inne plany, a twoje unikanie wiedzy kosztuje cię każdego miesiąca więcej, niż jesteś w stanie przyznać.
Brak edukacji finansowej to nie brak wiedzy, to brak bogactwa w przyszłości. sześć. Sygnał szósty. Twoje wydatki rosną dokładnie tak szybko, jak twoje zarobki. To klasyczny, wiecznie powtarzany scenariusz. Dostajesz podwyżkę i przez jakieś pięć minut czujesz się zwycięzcą życia, a potem dzieje się magia. Nagle potrzebujesz lepszego telefonu, nowej kurtki, częstszych wyjść na miasto, a do koszyka w sklepie wrzucasz produkty, które jeszcze tydzień temu wydawały ci się absurdalnie drogie. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, mają niezwykły talent. Każdą poprawę finansową traktują jak sygnał do zwiększenia standardu życia zamiast do zwiększenia oszczędności. Bogaci robią odwrotnie. Wydają mniej niż zarabiają. Ty wydajesz dokładnie tyle, ile zarabiasz, a często nawet trochę więcej, bo przecież jakoś to będzie. Problem polega na tym, że kiedy twoje życie dopasowuje się do zarobków, zaczynasz je traktować jak minimum, którego nie da się obniżyć. W efekcie każda próba oszczędzania brzmi jak zagrożenie, a nie jak szansa. Najbardziej ironiczne w tym wszystkim jest to, że im więcej zarabiasz, tym bardziej się zadłużasz. Kiedy twoje wydatki rosną równo z dochodem, bogactwo nie ma żadnej przestrzeni, by w ogóle powstać. siedem. Sygnał siódmy. Mylisz nagrodę z samozniszczeniem finansowym. Każdy człowiek lubi się nagradzać. To normalne. Problem zaczyna się wtedy, kiedy nagroda kosztuje cię przyszłość. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, traktują każdy stres, każdy wysiłek, każde trudniejsze zadanie jako powód do małego luksusu. Zrobiłeś coś ważnego w pracy? Kupujesz sobie nowe buty. Przeżyłeś gorszy dzień? Zamawiasz jedzenie, choć w lodówce czeka pełna półka. Udało ci się nie spóźnić na spotkanie? Należy ci się wyjście do restauracji. Twoje życie finansowe wygląda jak nieskończona impreza. Tylko rachunek przychodzi do ciebie, a nie do znajomych. Najgorsze jest to, że naprawdę wierzysz, iż te zakupy poprawiają ci humor, nie widząc, że przynoszą ulgę na kilka minut, a obciążenia finansowe na tygodnie. Ludzie bogaci nagradzają się w sposób przemyślany, wybierają nagrody, które nie niszczą ich budżetu. Ty wybierasz nagrody, które niszczą twoją zdolność do jakiegokolwiek bogacenia się. Twój problem to nie brak zarobków, tylko to, że nagradzasz się za każdym razem, kiedy oddychasz. osiem. Sygnał ósmy. Unikasz liczenia, bo boisz się prawdy o swoim portfelu. To jeden z najbardziej zabawnych i jednocześnie tragicznych sygnałów. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, traktują budżet jak horror, którego lepiej nie oglądać po zmroku. Wiesz, że powinieneś policzyć, ile wydajesz miesięcznie, ale odkładasz to w nieskończoność. Bo co jeśli okaże się, że na jedzenie poza domem wydajesz równowartość małego czynszu? Co jeśli twoje spontaniczne zakupy pochłaniają połowę dochodu? Co jeśli twoje to tylko drobiazg zamieniają się w powód twojej wiecznej biedy? Unikasz liczenia, bo liczby są bezlitosne.
Zamiast zmierzyć się z rzeczywistością, wolisz tkwić w komfortowej iluzji. Ironia polega na tym, że ci, którzy boją się robić budżetu, zwykle najbardziej go potrzebują. Bogaci liczą wszystko. Nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że chcą wiedzieć, gdzie ich pieniądze pracują. Ty udajesz, że nie widzisz problemu, dopóki nie przychodzi koniec miesiąca i nagle okazuje się, że twoje konto jest puste, a ty nie masz pojęcia dlaczego. Unikanie liczb nie zmienia rzeczywistości, tylko ją pogarsza. dziewięć. Sygnał dziewiąty. Traktujesz długi jak naturalny element życia. Dla ludzi, którzy nigdy nie będą bogaci, dług to nie problem. To tło ich codzienności. Raty? Przecież wszyscy mają. Kredyt konsumpcyjny? To normalne, inaczej niczego by się nie dało kupić. Karta kredytowa? Przecież to jak darmowe pieniądze, dopóki spłacę minimalną kwotę. Ten sposób myślenia działa jak powolna trucizna. Nie zabija od razu, ale unieruchamia cię na dziesięciolecia. Zamiast unikać zadłużenia, traktujesz je jak narzędzie do podtrzymywania standardu życia, na który cię zwyczajnie nie stać. Najbardziej ironiczny jest fakt, że długu nie widać. Nie leży na stole, nie piszczy jak alarm. Dlatego możesz udawać, że nie istnieje, ale on tam jest, rośnie, kosztuje cię odsetki i odbiera wszystko, co mogłoby stać się twoim kapitałem. Ludzie bogaci traktują dług jak ogień. Używają go ostrożnie i tylko wtedy, gdy naprawdę ma sens. Ty traktujesz go jak świeczki urodzinowe. Zawsze zapalasz kolejną, chociaż tort już dawno się skończył. A życie w wiecznym długu to życie w wiecznej zależności. dziesięć. Sygnał dziesiąty. Przeceniasz swoje finansowe szczęście, a nie doceniasz matematyki. To typowe dla ludzi, którzy nigdy nie będą bogaci. Wierzysz, że los kiedyś cię wynagrodzi, że trafisz na idealną okazję inwestycyjną, że wygrasz coś w konkursie, że wszystko się ułoży. Tymczasem finansowa rzeczywistość nie działa na zasadzie wróżb, tylko liczb. A te są brutalne. Bogaci liczą procenty, koszty, ryzyko, czas. Ty liczysz na to, że jakoś to pójdzie. Problem polega na tym, że twoje życie finansowe nie potrzebuje magii, potrzebuje dyscypliny, ale ta jest nudna, powtarzalna i nie daje szybkich nagród. Więc wolisz marzyć o nagłym przypływie gotówki niż wypracować realny wzrost. Największa ironia? Im bardziej liczysz na szczęście, tym mniej masz szans, by naprawdę je wykorzystać. Bo kiedy pojawi się okazja, będziesz nieprzygotowany. Bez kapitału, bez wiedzy, bez planu. Matematyka nie nagradza marzycieli. Matematyka nagradza tych, którzy umieją ją stosować. jedenaście. Sygnał jedenasty. Robisz zakupy emocjami, a nie potrzebami. Jeśli twoje zakupy wyglądają jak terapia zastępcza, to witaj. To klasyczny sygnał, że bogactwo nigdy do ciebie nie zapuka. Ludzie, którzy na zawsze pozostają biedni, podejmują decyzje finansowe w stanie emocjonalnego huraganu. Kupują, bo są zmęczeni, zestresowani, znudzeni, nieszczęśliwi lub po prostu chcą poczuć coś przez chwilę. Handel zna ten mechanizm aż za dobrze. Zasługujesz na to. Zadbaj o siebie. Spraw sobie prezent.
Wszystko po to, abyś kliknął kup teraz, zanim rozsądek zdąży wrócić z lunchu. Najśmieszniejsze jest to, że te zakupy dają ci radość na kilka minut, a finansowe skutki na kilka tygodni. Emocjonalne wydawanie pieniędzy to jak gaszenie pragnienia słoną wodą. Im więcej pijesz, tym bardziej chce ci się pić. Bogaci nie kupują emocji, kupują wartość. Ty kupujesz chwilową ulgę, która kosztuje cię przyszłą stabilność. Dopóki twoim doradcą finansowym są twoje nastroje, dopóty twoje konto będzie świecić pustką. dwanaście. Sygnał dwunasty. Ignorujesz małe koszty, które zjadają cię od środka. To jeden z najbardziej podstępnych sygnałów. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, nie bankrutują przez jedną wielką decyzję. Bankrutują przez tysiąc małych, które wydają się nieistotne. Kawa na mieście? To tylko drobiazg. Kolejny abonament? Przecież kosztuje grosze. Zamówienie jedzenia, choć w domu jest pełna lodówka? Tak wyjątkowo. Tak wyjątkowo, że powtarza się to pięć razy w tygodniu. Małe wydatki działają jak nieszczelność w łodzi. Na początku nic nie widać, ale po kilku miesiącach toniesz. Największa pułapka polega na tym, że nawet nie zauważasz skali problemu, bo każdy z tych kosztów jest tak niewielki, że nie wzbudza alarmu. Dopiero gdy policzysz wszystko, zakładając, że kiedykolwiek się na to odważysz, odkrywasz, że wydałeś równowartość porządnej wakacyjnej wycieczki na rzeczy, których nawet nie pamiętasz. Bogaci pilnują drobiazgów, bo wiedzą, że to one budują fundamenty majątku. Ty zostawiasz drobiazgi same sobie, a one zamieniają twoje konto w sito. trzynaście. Sygnał trzynasty. Uważasz, że inwestowanie jest za trudne, więc nawet nie próbujesz. To jeden z najbardziej charakterystycznych sygnałów finansowej porażki. Przekonanie, że inwestowanie to jakaś skomplikowana sztuka tajemna, dostępna jedynie dla ludzi w garniturach i z doktoratem z ekonomii. Ty tymczasem wolisz mówić, to nie dla mnie, jeszcze się nauczę, nie chcę stracić pieniędzy. Ironia polega na tym, że tracisz o wiele więcej, nie inwestując wcale. Kiedy widzisz pojęcia takie jak procent składany, stopa zwrotu czy dywersyfikacja, twoja mózgowa zapadka natychmiast się zamyka. A szkoda, bo świat finansów wcale nie wymaga geniuszu. Wymaga cierpliwości, konsekwencji i podstawowej wiedzy, którą możesz zdobyć w jeden wieczór. Bogaci inwestują, bo wiedzą, że czas pracuje dla nich. Ty unikasz inwestowania, więc czas działa przeciwko tobie. Najzabawniejsze jest to, że boisz się ryzyka rynkowego, nie zauważając, że twoje życie to jedno wielkie ryzyko. Ryzyko biedy w przyszłości. Nie inwestując, wybierasz najgorszą możliwą opcję – stagnację. A stagnacja nie buduje majątku, buduje frustrację. czternaście. Sygnał czternasty. Nie umiesz powiedzieć nie, więc twoje pieniądze wydają inni ludzie. To finansowa tragedia w czystej postaci. Jeśli nie masz granic, to twoje pieniądze mają wielu właścicieli. Rodzinę, znajomych, współpracowników, a czasem nawet ludzi, których ledwo znasz.
Pożyczasz na chwilę, stawiasz obiady, finansujesz wspólne wyjścia, płacisz za cudze błędy, bo nie chcesz wyjść na skąpca. Problem polega na tym, że hojność bez granic nie jest dobrocią. Jest autodestrukcją. Bogaci wiedzą, jak chronić swoje zasoby. Ty pozwalasz, by wyciekały z twojego konta jak woda z pękniętej rury. Najbardziej ironiczne jest to, że ludzie, którym pomagasz, wcale nie doceniają twojej życzliwości. Po prostu przyzwyczajają się, że jesteś chodzącym bankomatem bez hasła, a gdy przyjdzie moment, w którym naprawdę będziesz potrzebować wsparcia, zostaniesz sam. Twoje tak jest najdroższym słowem w twoim słowniku. I dopóki nie nauczysz się mówić nie, bogactwo będzie jedynie odległą legendą. piętnaście. Sygnał piętnasty. Liczysz na szybkie efekty i poddajesz się, gdy ich nie ma. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, mają jedną wspólną cechę. Absurdalne oczekiwania co do tempa wyników. Odkładasz trochę pieniędzy przez kilka tygodni, inwestujesz jakieś drobne kwoty, rezygnujesz z kilku zachcianek i nagle oczekujesz, że wszechświat natychmiast wynagrodzi ci twoje poświęcenie. Gdy po miesiącu oszczędzania nie widzisz spektakularnej zmiany, obrażasz się na cały świat finansów i wracasz do swoich starych nawyków. Tymczasem bogactwo powstaje powoli, boleśnie powoli, jak wyrabianie kondycji po zimie spędzonej na kanapie. Wzrost przychodzi dopiero po czasie, kiedy konsekwentnie robisz to, co działa, nawet jeśli jest nudne. Ty oczekujesz fajerwerków, efektów specjalnych i natychmiastowej satysfakcji. Najzabawniejsze? Gdybyś nie rezygnował po kilku tygodniach, miałbyś już od dawna dokładnie to, czego tak bardzo chciałeś. Ale cierpliwość to luksus, na który, paradoksalnie, nie możesz sobie pozwolić. Z takim podejściem nie buduje się majątku. Buduje się jedynie rozczarowanie. szesnaście. Sygnał szesnasty. Otaczasz się ludźmi, którzy są równie nieodpowiedzialni finansowo jak ty. Mówi się, że jesteś średnią pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu, a jeśli wszyscy wydają pieniądze bez myślenia, to gratulacje. Trafiłeś do klubu ludzi, którzy nigdy nie będą bogaci. Twoje otoczenie normalizuje każdą głupotę. Impulsywne zakupy, drogie wyjścia, życie ponad stan, wieczne narzekanie na zarobki i jednoczesne unikanie pracy nad sobą. Każdy w tym środowisku robi to samo, więc wydaje ci się, że to normalne. Bogaci wybierają ludzi, którzy inspirują, którzy podnoszą poprzeczkę, którzy myślą przyszłościowo. Ty wybierasz tych, którzy dają ci komfort stagnacji. Żyjesz w bańce, która nie pozwala ci zobaczyć, że to właśnie twoje towarzystwo trzyma cię w miejscu. Najzabawniejsze jest to, że nawet kiedy wiesz, że ci ludzie ciągną cię w dół, to i tak zostajesz, bo zmiana otoczenia wymaga odwagi. A odwagi finansowej nie masz nawet odrobinę. siedemnaście.
Sygnał siedemnasty. Sabotujesz siebie, bo boisz się sukcesu bardziej niż porażki. To brzmi paradoksalnie, ale jest boleśnie prawdziwe. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, często nie boją się biedy, bo te znają aż za dobrze. Boją się zmian. Boją się, że jeśli staną się bogatsi, będą musieli wziąć odpowiedzialność, zmienić sposób myślenia, zerwać z dotychczasowymi nawykami. Strach przed sukcesem objawia się w najdziwniejszy sposób. Odkładasz działania, unikasz szans, komplikujesz proste rzeczy, tłumaczysz się brakiem czasu lub motywacji. W głębi serca wiesz, że gdybyś naprawdę się postarał, mógłbyś wyjść na prostą. Ale to oznaczałoby konfrontację z własnymi wymówkami, a tego unikasz jak rachunku za prąd po zimie. Bogaci podejmują decyzje, nawet jeśli są niewygodne. Ty robisz wszystko, by pozostać tam, gdzie jesteś. To nie brak możliwości cię ogranicza, to brak gotowości na konsekwencje sukcesu. osiemnaście. Sygnał osiemnasty. Myślisz, że masz jeszcze mnóstwo czasu, a nie masz, to najbardziej brutalny ze wszystkich sygnałów. Ludzie, którzy nigdy nie będą bogaci, żyją w przekonaniu, że zdążą kiedyś wszystko naprawić. Zacząć oszczędzać, zacząć inwestować, zmienić pracę, uporządkować finanse, zdobyć wiedzę. Kiedyś to ich ulubione słowo. Problem polega na tym, że kiedyś nie istnieje. Mijają miesiące, lata, dekady i nagle odkrywasz, że zrobiłeś dokładnie nic. Bogaci działają wcześniej, bo wiedzą, że czas jest najcenniejszym zasobem, którego nie da się kupić. Ty marnujesz go na odkładanie wszystkiego na później, jakbyś miał przed sobą nieskończoność. Ironia polega na tym, że im dłużej czekasz, tym bardziej rośnie cena twojego braku działania. Każdy rok zwłoki kosztuje cię majątek, którego nigdy nie zobaczysz. Jeśli więc liczysz, że zdążysz, to wiedz jedno. Ten sygnał oznacza, że już jesteś spóźniony. Który z tych sygnałów najskuteczniej rozwala twoje finanse? Przyznaj się w komentarzu. Obiecuję, że oceniać cię będzie jedynie twój własny portfel.